Rozchodniaczek, mówić to coś?
<laughs> Ja robię I'm drzwi, także trzymajcie się.
No.
I'm drzwi?
Nie, no to będzie rozchodniaczek. Ostatni, przysięgam.
No, rozchodniaczek musi być.
Druga jest.
Umryna, musisz wstać wcześnie?
Tak.
O której?
O 6.
O 6. Ja muszę wstać o 5:30. I teraz słuchaj, to jest najważniejsze, teraz co ci powiem. Nie musisz wstawać, jeśli nie pójdziesz spać. Proste.
Twarda logika.
Dokładnie. I nie będzie przyszłego dnia, bo jutro dopiero jest Jak się budzisz.
Tak. Poniedziałek wtedy, poniedziałek zapomina, że istnieje. I jest wtorek jutro. Dzisiaj jest niedziela jeszcze. I będzie tak cały czas. Czaisz? Czy nie czaisz?
HP mu nie, i wiesz, nie dodaje mu HP.
Kurwa, pociachał mnie.
OP.
Okej, przegraliśmy. Myślałem, że to jest free win.
<laughs> Też myślałem, że to
Też tak myślałem.
Paluch chyba Szawińcem zaczął trollować.
Co?
Nie, Paluch zaczął.
no. Jakie ja zacząłem?
No Paluch najbardziej wskakiwał ciągle.
No bo nie mogę, kurwa, stoją pod tą wieżą, kurwa, do 3 dni stoją, kurwa, i tam wegetują, no nie jedzą, nie piją, kurwa, nie wychodzą, no. Nie mogę, kurwa, tak grać, no. Czy kurwa śmiejesz?
Tracę.
Uspokój się, Bokisza.
Taki pysk.
Loguj się. <laughs> Loguj Jutkę.
Loguj się, kurwa.
Pysk, replace.
O kurwa.
Minus DKP, kurwa, 3,5. Loguj się.
It's not nuclear physics.
Z każdą grą jakaś część człowieczeństwa we mnie umiera.
Tak?
Rolno, bo mal mi zabieracie chuje.
Co ty?
Czy ja wiem?
Szybkie paluszki.
Najszybsze kliknięcia na dzikim zachodzie.
To co? Kurwa, rozchodniaczek.
Nie, no ja już nie.
Mawiasz rozchodniaczka?
Ta.
Kurwa cię pojebała, gościu?
No.
Kurwa cię pojebała, gościu?
Będzie tego. Gdybym nie pracował, to spoko.
Pojebało cię, gościu, pojebało cię.
Wszystkim to odjebało, widzę. Bibi nawet się nie odzywa, bo przecież nie działa. Ja ma kurwa na tym jaju, maju, jaju. Dużo ma tak, dostała w chuj i chuj. Nie dostała nic.
Po prostu piłsa nie masz.
Na tych zamknij łeb. Co to jest? Z master, dalej on to jest? Nie, bo leciał tam? Tu jest? Jebany! Medytuję w krzaku.
<laughs> Medytuję w krzaku.
Trafiłem matką hentai. Fru. Dobra, pomocy. Mam śnieżkę. Nie lubię śniegu, nie lubię zimy, zimna. A już wystygła. Dobra.
<laughs> Jak wystygła.
Co?
Że zima wystygła?
No nie no, Śnieżka. Śnieżka w zimę.
Chłopowi łeb mu się wyłączył na chwilę, no.
Kurwa, kurwa. O! Dobra, kurwa, lecę tam. Fru, matki hentai, ju. Dobra, łatwo. Siu.
Nie byli na to gotowi.
Siu, smoki walą tłoki. Es, na gościa.
Co?
No taki ma nick chłop, no.
No chłop się tak nazywa.
Co ty gadasz?
Smoki walą tłoki ma chłop nick, no.
A co ty?
Gdzie? Ty, macki i glut w jednym. O kurwa.
Nie zabiję cię go.
Dobra, kurwa. Myślisz, że co, że jesteś lepszy, bo co? Masz topory? Ha, ja macki. O, dawaj tarczę.
Nie.
No może nowi to szkoda, nie? O kurwa.
No.
Ale łatwo. Może nigdy nie ginie. Albo <laughs> chyba, że zostanie dzidą w czoło.
Chyba że umrze.
No. Dalej w tym samym chujowym świecie.
No kurde, obudził go ze śpiulkolota, wyciągnął go, no.
Elo. Ej, rozdwoił się na te cztery części.
<laughs> Rozdwoił na cztery.
<laughs> Zdroił się na cztery.
Wejdziesz? Może gdzieś tam dalej. O kurwa, bo ty tam jesteś. Ej, on tu wejdzie.
Proksujcie.
<laughs> Dobra, kurwa, gościu.
Ograj go, ograj go.
Ma 3 sekundy życia jeszcze, chłop. Obiecuję wam to.
Ale ograł guzikiem.
Ale miał rację.
Łatwo.
Piękny, niech się nie zmienia nigdy.
Dobra, kurwa, <laughs> robię go teraz.
No, skacz na łeb.
<laughs> Ha, łatwo.
<laughs> Ciągle to samo mu robisz.
<laughs> Ciągle to samo. Z flashem na niego lecę. No. Zapraszam.
Jakby tu przejść do krzaka, żeby mnie nie widzieli.
Obok mnie możesz. O. <laughs> Chyba widzieli.
200, 200 IQ.
Chyba widzieli.
Nie prankuj.
Dobra. Ej, panie mamie. Schowałem się w murze. Jestem bardzo solidny.
<laughs> To oczywiście się schował.
<laughs> Mówię, że tak.
Byłaś, halo.
<laughs> Nie wychodzę stąd. <laughs> Zostaw mnie w spokoju. A system nawet.
Nie no, w tej głupiej gierce. Odejdź, odejdź, ty terrorysto, kurwa, Balbino jebana.
Kurwo jebana, przysięgam, że cię rozjebie. Tą bombą, jebany terrorysta, defajla mi pod głową kładzie.
Balbino jebana, ty.
Łatwo. O!
Balbino, ty.
Chodźcie, kurwa jebana.
Odejdź, odejdź.
<laughs>
<laughs>
Odejdź, Balbino.
Podpalenie.
Komar nadchodzi.
Dobra, pierdolę cię.
Sprzedałeś kolegę?
Nie no, wyjebał się, bo jest głupi.
Bombą mi wykurwił. I komara sprzedał.
<laughs> Uciąłem komara.
Plan był dobry. Wykonanie gorsze.
Kurwy synie.
Gdzie idziesz? Halo?
O. Odejdź ty kurwa.
No kurwa, po co? Mogę się wyjebać, ja bym go zabił. Ale jesteś nieumyślny. Dobra.
Ty dipsa nie masz.
Nieumyślny.
Nie pałeś mi fraga.
Nieumyślny jest chłop. Dobra, kurwa, łatwo.
<laughs> Nie, twoje słowa dzisiaj są tak
Ej, mają macki, macki, hentai macki mają.
z dupy są dzisiaj twoje słowa, naprawdę.
Bo Paluch jest zmęczony, dlatego pierdoli bez sensu.
Dobór słów masz.
<laughs> Ej, mają hentai macki, hentai macki.
Dajcie kurwa.
Aaaa!
<laughs>
Easy.
No cześć.
Grubciu, poczekaj.
Ej. Kurwa, wracaj do mnie. Kurwa.
Ja się...
Toro.
Nadchodzę, grubasie, żyj.
Najlepiej.
Gdzie idziesz?
<laughs> Na koniec świata.
Grubasem jestem, no.
No i łatwo, komanda Orn.
Dobra, kurwa. <laughs> Już wiedział, co robimy, <laughs> Paluch od razu.
<laughs> To jest, już wiesz, to masz w głowie taki plan.
Ja sobie poczekam na item.
Dobra, bo wiesz, oni myślą, że nie są tacy głupi, że drugi raz to zrobią, nie?
On tu idzie.
Znowu to sprawdza.
Dobra, kurwa, ona nie żyje.
Połamał. Dobra, odwróć się, ten grubas.
Wypierdalać stąd.
Ładny.
Dajcie mi jeszcze 100 golda poczekać.
Mam was kurwa znowu pozabijać? No, zapraszam, kurwa. No, który chce zginąć?
I keep care.
Dobra, kurwa, wkurwiłaś mnie.
Ty.
Ktoś jeszcze? Zapraszam. Tylko w kolejce, kurwa, bo mam cooldowny.
No.
Ja też widziałem. <clears throat> A, bo ty nie żyłeś tym Akashanem. Dobra, kurwa, na chuj umierasz. Trzeba mieć wyciszony jesteś, wiesz? Czy nie wiesz? Chyba nie wiesz.
Kurwa.
<laughs>
To chyba znaczy, że nie wiecie.
Chyba nie. Się zaraz wykurwię.
No to ten taniec fajny.
Ej, co ja mam za skina? Ej, co jest kurwa?
Dog.
Ej, co jest? Odpalił ktoś tego? Kto to?
Ta, no mam dinozaura przez to.
Kto? Kto odpalił? Kto to?
A byłem robotem fajnym.
Powiedz mi, daj mi jego tożsamość. Kto to był? Kto to był? Kto zrobił? Który?
Nie wiem.
Pewnie random.
Pokazuje, że random.
No jak nikt z nas to... Te, kurwo. A, nie, tak być nie będzie.
Nie, nie no, skina ci kupił, jak się odzywasz do niego?
Pierdolę, miałem nowego, lepszego miałem, to mi zmieniło.
<laughs> W sumie też. Zobaczyłem, jak kurwa jestem.
No ja w sumie też.
<laughs> Co mogę potańczyć przy ścianie. To źle wzięli.
Gdzie są przeciwnicy?
Dinozaur jecie. Uch, bój się.
No kurwa, rura jebana, no chuj, nie chcę się to grać już, kurwa. Wziąłem to tylko dlatego, że zamiast skina chciałem sobie zobaczyć, kurwa. Dobra, kurwa, lecę.
Nie.
Fiu. Jazda, kurwa, nie macie szans ze mną.
Jebany połamaniec.
Pa matcie, matka.
Maskę na głowie, taką kurwa maskę mam. A to Veigar jest, czy nie? Nie.
Ale masz taką antenę na plecach, to ci większy zasięg.
No, odbieram, odbieram, odbieram. TVP1 i 2 i Polsat jeszcze łapie. Trochę szumi, szumi lekko, ale łapie. Można posłuchać wiadomości czasami. Teleexpress, te sprawy, wydarzenia.
Teleexpress.
Fakty o faktach, tak?
Tak, fakty o faktach, faktach po faktach, za faktami. O 19 fakty po faktach. Pyk.
Fakt, nie opinia.
Ej, czekajcie, czekajcie, bo tu mi TVN łapie. Kurwa! Popsuł zasięg. Chciałem być DJ-em, zostałem anteną pogrzebową.
<laughs> Pogrzebową.
Jaką, kurwa?
Pogrzebową. Jak na wiesz, jak
Moja ulubiona antena.
Jak masz na pogrzebach idzie se ten chłop z głośnik niesie na plecach. DJ-em chłop chciał być i został anteną pogrzebową. Znaczy głośnikiem pogrzebowym. Dobra, wbijamy się w nich, dawajcie, jazda. Bo mi się kurwa już głośnik pali na plecach. Go, go, go. Kto to wszedł?
Marko z leci.
Nie mogę.
Mariusz, dobra, dobra, jazda, jazda, mamerkę, dawaj, dawaj, wbijaj, wbijaj tym tryną.
To mamy piątego, tak?
Jazda, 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 go, go, go. Wyjdź z klatki najpierw. To nie jest oktagon. Ej, to jest ten sam chłop. Na tym Veigarze, to grał lulką. Mam kurwa, nie! Nie mogę na to patrzeć.
Kurwa, jakiś kosmik.
Nie, no. Patrz, ja kurwa jakimś cukierkiem jestem zajebany, mam kurwa wafla mam na twarzy, jestem kurwa jakimś tym, bitą śmietaną na dupie. Nie mogę na to patrzeć kurwa, z truskawką na czole. Kurwa rura jebana, jebany Veigar, pies jebany z kurwa z przotorem jeszcze gra. Kurwysyn.
Ale z ciebie słodziak, paluch.
Jak ja wyglądam, no nie mogę, nie chce mi się grać już do tego, nie chce mi się, kurwa. Idę, idę, kurwa, z obwarzankiem na plecach. Halo, halo, sprzedaję cukierki. Halo. Jakiejś słodkości ktoś by chciał może? O, masz dla ciebie bułeczka. O kurwa.
To może Recall chociaż masz fajny.
O, proszę, proszę. Łapcie, łapcie cukierki. Galaretki.
Ty patrz, jak one pulsują.
Ale kurwa, rzucam wam, łabeczka, łabeczka. Pyk, macie wybuchowy cukierek. Łap babeczkę, ho ho. Ja dobra była? O kurwa, galaretki z Afryko. To nie są narkotyki w ogóle. Babeczkę, babeczkę? Masz babeczkę. O kurwa, nie uciekaj od babeczki. Dają to wiesz, kurwo. Wybuchowa babeczka. Jak jambek? Co robi? Ja pierdolę. Ale kurwa, 100 lat, 100 lat. O, nie działa, nie wypał. O kurwa, ale jebło.